Ja siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Ja jestem Mirkus i ty, a ze mną jest dzisiaj Bambo. Przywitaj się, Bambo. No, on mówi, witam wszystkich widzów. No, no. E, Gramy Wondel, mapę Wondel dzisiaj i e, naszym celem jest to, żeby wygrać. Bo myśmy, mamy już taktykę opracowaną na to, bo e, przez e, te dwa filmy, których nie było, w środę i czwartek opracowywaliśmy taktykę i mam teraz super dobrą taktykę, tylko ona się teraz musi udać. No więc mm, yy, wcale to, to jest wszystko dopracowane, więc to no, więc wiecie. Więc postaramy się wygrać. Oczywiście dajcie też subika i like, napiszcie komentarz. Yy, ja wam dziękuję z góry, więc lecimy, przechodzimy do filmu. Co jest grane? Ej, czemu? Czemu mi to nie działa? Spoko! Jezus, jaki tato. Ej, ale tu ma skina. Dobra, lecimy. A jeszcze nie, jeszcze nie. Patrzcie w górę, no wróg się desantuje, no idealne słowo. No. Ten pistolecik. E, Ty skina musisz sobie ogarnąć, bo to tak wygląda, że ja sobie ogarnąłem na ostatnim live ile. Nawet widzowie mogą potwierdzić, że nas kurwa, co ja żem zrobił. Ale no to leć, skacz, skacz już na helikopter, skacz na helikopter, bo ja coś głupego zrobię. Nawet nie wiem, gdzie teraz jest helikopter. Dobra, lecimy, tu jest helikopter. Skacz! Yy, lecisz tu. Da się tu wleźć? Bierz, yy, bierzemy helikopter i, i na dół od razu. Czekaj, biorę... Ja, czekaj, wyląduj tam na dole, wyląduj na dole. Musimy przecież mieć broń jakąś, a nie z rewolwerem będziemy szli. No, ląduj tam.
Dobra, ja to szybciej zrobię. Mamy, tu jeszcze mamy auto wojskowe, więc jesteśmy w pełni wyposażeni. No to źle, jakby nam jest B S P. Mamy skrzynkę, yy, yy, siupa, siup. Co? Czemu się zamknąłem? Mam czujnik pulsu! Czujnik pulsu mam! O kurde! Ej, tylko się tam trzym! No to dobrze. Nie ma nikogo na razie, więc jesteśmy w dobrej sytuacji. Ten, Bambo, Bambo, chodź tu, za mną, za mną, bo... Chodź tu, ej, chodź, bo tu masz dobry lód. Ej, Bambo, jest bardzo dobry lód, chodź. Chodź tu, tu, gdzie ty idziesz na górę? Tu. Bierz se lód, jak chcesz. Ja się zbieram. Ty, ty już rozwaliłeś helikopter. No wcale jest, jest do połowy rozwalony. Szybko wsiadaj! Jezus Maria! Strzelaj do niego! Strzelaj do niego! Strzelaj, bo nam się paliło! Się pali! Jezus, ale palimy! My się palimy! No strzelaj do cholery jasnej! Strzelaj! Nie skakuj sobie! Ginę! Ginąłeś, no! No bo miałeś wyskoczyć!
Już mieliśmy na końcu dosłownie. Yy, ten... Jezus! Brawo ty! Czemu nie wyskoczyłeś? Czemu? Zginąłem przez ciebie. Jezu. No i no to widzicie, widzowie, no. A nie, ja mówiłem skacz. No dobra, no ale kurde, jak ja ci mówię skacz, to czemu ty w ogóle nie strzelałeś? Przecież mówię, strzelaj, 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 a ty nie strzelałeś. I, i zginąłeś przy wybuchu. Mówiłem ci przecież, żebyś skakał. No tak, ale przed tym byś wyskoczył, nie zginął nawet. Byś zdążył wyskoczyć. Jezus. Przecież ja, nawet widzowie mogą potwierdzić, że ja mówiłem skacz, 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 bo mi, bo mi się ten, bo już się kończył, dosłownie był kawałek tego, a jak ty zbiłeś połowę przy lądowaniu, to co się dziwisz? Co się dziwicie, widzowie? No, no zbił połowę i już dostrzelał tam, tamten, no ja miałem czujnik pulsu, no i co nie, i miałeś wyskoczyć, bo tak to byśmy uciekli. I w, nie wiem, czy byśmy które miejsce zajęli, ale na pewno dobre jakieś. A ty nie wyskoczyłeś, bo, za, bo strzelałeś. Wziąłeś się za strzelanie wtedy. Jak już widziałeś, że nawet pikujemy. No tak, no. Widzowie mogą potwierdzić, że widział, że pikujemy, a on strzelał. Nie wiem, czy widział, czy pikujemy, yy, że pikujemy, ale yy, strzelał. Tak to byś, byśmy przeżyli. Tak, to takie.
No, mogłem X, ale to nie działało. Jesteś tam? Halo? Dobra, dobra. Tak, tak. Do helikopteru lecimy. Powiem ci, kiedy skakać. Skacz! To jest helikopter, ale tu jest parę osób, odbijemy zaraz helikopter. Albo go zestrzelimy w, w razie potrzeby. Niestety. Nawet chyba będzie ta druga opcja. Yy, tak, będzie, będziemy, go zes- będziemy musieli go zestrzelić. Nie. Niestety, ale będziemy musieli zestrzelić helikopter. No. Patrz, czy helikopter nie odlatuje. Będziemy musieli chyba zestrzelić. Yy. Co to jest? Co to jest? Do kogo ty mówisz w ogóle? A, do ciebie kolega przyjeżdża dzisiaj, tak? A to jest ten, to jest ten, co, o kim mi odpowiadałeś. Ten głupek taki. A, a to on. No pamiętam, jak on mi odpowiadał. Yy, Leży. Helikopter. Wow, wow! Pomocy! Bambo, chodź tu odrodź mnie! Chodź tu odrodź mnie! Zabiję kolejną, kolejną typiarę i się skrzynka odrodziła. Wow! Dobra, dobra, reanimuj się, reanimuj się. Dobra, szybko, biegnij, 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 biegnij tu. To skończyłaś. O! Widziałeś ty to? No, kurwa. No to pięknie, ale zabiłem trzy osoby. Chyba. Dwóch typów, kurde. Ale z, co nie, jest... No, no tak, a to to chwilę. To to dziesięć minut nagrywania, no więc jak tam tylko... No, no tak, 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 wiem. E, no to zagraj od nowa, no, no, no. Ale co nie? Widziałeś? Ja zabiłem ze snajpy, rozwaliłem helikopter, chłop wyskoczył z helikoptera, zabi zabiłem tym helikopterem dwie osoby, e, później przyszedł ten, zabiłem go rakietnicą. Jezus, chłopie, czte, trzy jak nie cztery osoby zabiłem. Ale złym pomysłem było to, że siedziałem na tym dachu, bo było mnie widać strasznie, oni wiedzieli, że ja jestem na tym dachu. No więc powinniśmy spierdzielać. Już wcześniej. Chińska mapa! O, na tej mapie się dobrze lata helikopterem, ale ty zbytnio to... No, jak ty latasz, to jest zbytnio źle. No.
Czekaj, no, no czekamy, aż się wczyta. Ta już przyjechał? To czekaj, to zostań jeszcze chwilę, zostań jeszcze chwilę. No to jeszcze po, wiesz, żeby jeszcze, żeby z widzami się, żebyś jeszcze pożegnał, wiesz, bo widzę ci, bo widzowie się lubią. No, kurde, Dawid. Mm. Uhu, no, lecimy. <laughs> Dobra, ale dobra. A Shika Island. Ej, ale te animacje wszystkie to są takie, takie ładne. Ej, jesteś? Halo? No dobra. Dobra, wchodzimy, wchodzimy. Ostatni meczek, to się postaraj. Żileta, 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 mamy prosto do helikoptera. Eee, eee, skacz! Nie, nie, jeszcze pierwsze to musimy, wiesz co zrobić. Musimy zdobyć jakiś lód. Kurde, ja nie chcę tego. Yy, yy, pyk. Która z nas zabił? Ty pamiętasz? Pamiętasz na, y, raz... Co? No, pamiętam to. Nie chciałeś. Yy, dobra, zaraz lecimy. Zaraz będzie auto. Yy, nie.
W Fortnite jest dobra podobno. Czekaj, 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 ja startuję, ja lecę, ja lecę, czekaj, odsuń się. Wyjdź. No wskakuj. Strzelaj tam, strzelaj do tego. To nas strzelają! Tam do samolotu! Tamtego! Tam, tamtego, tam, tam! Helikopter, rozbił się! Strzelaj do typa! Strzelaj do... Tam, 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 tam! Tam, tam był. Tam byli. Czekamy, możemy sobie poczekać chwilę, a powybijają. Tak, żeby się nie zabić też, nie zginąć. Uuu, ale triki. Wiem, bo nas... Czemu? Musisz się schować, musisz się schować, bo nie wyląduję. Postaram się wylądować na budynku. Ląduj na budynek, ląduj na budynek. To, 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 czekaj, czekaj, to ląduj na drugi budynek. Albo nie, czekaj, ląduj na, na, na plaży, na plaży ląduj. Na plaży ląduj. Co ty robisz? Kurde, zginąłem. To zrobimy coś, zrobimy taki mecz. Zabiłem? No Jezus! Zabił mnie typ! A ja, ja nie... To, to do tego, tego twojego kolegi mówisz, Oliwierek? On tam już jest? O jest, odnowiłem się! Jest, gdzie ty jesteś? Jesteś pode mną, no to czekaj. Yy, to ja lecę do magazynu, do magazynu chodź, bo helikoptera nie mamy. Latają, latają! Mam pompkę.
Uuu, jest! Jezus! Minąłem! No, gdzie wyeliminowałem? Trzynaste miejsce, no. No, do, do końca za dwie minuty, więc jeszcze zobaczymy, co tu kurde, dostałem. Dobra, więc... Dobra, no to żegnaj się już z widzami i może się rozłączyć tam. Dobra. Poszedł. Hmm. Mam coś. Yy, dobra, więc ja was widzowie też będę yy, yy, też was będę żegnał oczywiście, tak gdzieś za... Już będziemy kończyć dosłownie ten odcinek, więc sobie już wyłączę Warzone. Yy, powiem wam, no tak, minutę przed czasem skończymy ten odcinek, yy, więc no ja tylko się tu rozłączę. Um, no więc tak, ja was żegnam, więc